Dzień dobry, króciutkie wideo do sprzedaży Peugeot 307. To jest silnik 1.6 Hdi 110 koni. Rocznik 2007. No i co, chciałbym pokazać Państwu, jak tam samochód odpala, jak wygląda, tak żeby sobie bez wychodzenia z domu go, że tak powiem, wirtualnie obejrzeć. No i tyle. I może zaczniemy od odpalenia.
Kiedy u nas przestanie padać? My kule mówimy
Przyciszymy sobie to radio. Oczywiście wszystkie kontrolki no muszą zgasnąć, bo to jest wszystko w porządku z tym autem, mimo sporego przebiegu, 269 tysięcy. No jest w znakomitym stanie ten samochód, tak jakby mu ktoś 100 tysięcy kilometrów dodał wręcz, bo tu ani po wnętrzu, ani po tym, jak on jeździ, jak przyspiesza, jak pracuje zawieszenie, totalnie nie czuć tego przebiegu. Musiał być mega dbany ten samochód. No to 9 lat u jednego właściciela robi swoje. Więc tak to wygląda. No i co, autko wyposażone w tak naprawdę wszystko, co potrzeba, bo ma i klimatyzację, która teraz działa. No ja tego Państwu wirtualnie tu nie mogę niestety że tak dać odczuć, że tak powiem, bo no jest tutaj chłodek miły, już od razu się robi. Radio z MP3, elektryczne szyby, wspomaganie ABS oczywiście, poduszki powietrzne akurat sporo, bo tutaj jest nawet są i <laughs> może będzie widać, nawet są i kurtyny powietrzne. Także czołowe, boczne i kurtyny powietrzne są na pokładzie. Tak naprawdę wszystko, co potrzeba. Sterowanie tutaj tego radia z kierownicy, komputerek tutaj pokładowy, który tam wszystko wyświetla. Taki dość rozbudowany jak to w Peugeotach. Czy wszystko, co nam do podróży fajnej i bezpiecznej jest potrzebne. No, natomiast stan tego samochodu naprawdę, czy tych foteli no, szytych taką białą nicią, ani nie są brudne, ani nie są poprzecierane. Może leciutko przygniecione, natomiast nie jest to jakoś tutaj tragedii żadnej nie ma, bo dziur żadnych w tych fotelach nie ma. Tapicereczka naprawdę fajna, nawet kierownica tutaj z lewej strony pokażę, no to jest minimalne zużycie jak na taki przebieg. Także naprawdę, naprawdę samochód bardzo zadbany. Zaraz sobie jeszcze tak zobaczymy właśnie i tutaj i fotel kierowcy, czy tutaj w tym newralgicznym miejscu nic nie jest poprzecierane, jest leciutko przygnieciony. No ale samochód ma swoje lata i swój przebieg, więc tutaj też się nie ma co dziwić. Czy tutaj drzwi, no przyciski wszelkiego rodzaju, nawet nie powycierane. Także ja tu jestem zachwycony akurat tym stanem. Jak ktoś przyjdzie do mnie, przyjedzie ewentualnie kupić ten samochód, to też będzie na pewno zachwycony, bo tak już chociażby i tylna kanapa tu wygląda. No wszystko, ta niteczka nawet biała nie jest brudna, więc tak to wygląda. Może sobie tam przejdę jeszcze oczywiście do silnika, pokazać, jak on tam pracuje. Otworzymy sobie Klapkę, pokrywę silnika. Ja tutaj postaram się jedną ręką, co prawda, ale na pewno damy radę. No i tak ten motor działa. Może tutaj głośniej troszeczkę, bo jednak to jest diesel 1.6. No natomiast tutaj ani wycieków, ani jakichś zapoceń. Czyściutki ten silnik, bardzo ładnie pracuje, bardzo dobre przyspieszenie ma ten samochód. Tutaj go już zamknę. No i tak pokażę, powiedzmy, jak wygląda z zewnątrz to auto. Tu klimatyzacja jest włączona, cały czas działa. Dodam tak, jest przemierzony czujnikiem lakieru. Ani jeden element nie był tutaj malowany, szpachlowany czy cokolwiek. To jest wszystko w oryginalnym lakierze, bez rdzy. No auto naprawdę, naprawdę zadbane. Na pewno myślę, że lepsze od niejednych, które mają mniejszy przebieg, teoretycznie mniejszy oczywiście. Natomiast no, są w opłakanym stanie czasami te samochody, natomiast ten jest w znakomitym stanie jak na ten przebieg. Tu oczywiście jest i ten bagażniczek, no też jest no bardzo czyściutko. Pod spodem jest całe wszystko, co potrzebne, czyli ten zestaw montażowy, <laughs> nowa opona chyba od początku, nigdy nie zmieniana. Klucze, no wszystko, co jest tu potrzebne. Dodam, że są dwa komplety kół, nie opon, tylko kół, zimowe i letnie, z kołpaczkami, co prawda, ale myślę, że to jest duży atut i to w dobrym stanie te koła, te opony są. No tak jeszcze sobie troszeczkę tutaj z boku podlecimy, żeby tu wszystko było widać. Dzisiaj taki półsłoneczny, że tak powiem, dzień, tu się bardzo to słońce odbija, ale tak jak mówiłem, to żaden element nie był malowany, nie był demontowany, więc to sobie każdy, kto przyjedzie, będzie mógł sprawdzić. No z mojej strony to chyba już wszystko. Ja oczywiście zapraszam do obejrzenia filmu, zapraszam do mnie, żeby sobie wpaść, obejrzeć to samochód, no i oczywiście do zakupu. Bardzo dziękuję, pozdrawiam.